Doktor inżynier Beata Piotrowska z Politechniki Rzeszowskiej i ekspertka Instytutu Polityki Energetycznej. Jak rozwija się w naszym kraju energetyka rozproszona?
Energetyka rozproszona w ostatnich miesiącach przeżywa tak naprawdę boom. Wynika to ze zmian w prawie, które nastąpiły. Wynika to z ciągłego wzrostu cen energii elektrycznej. Mieszkańcy są coraz bardziej zainteresowani metodami aktywnego uczestniczenia w rynku energetycznym. Metodami, które będą pozwalać nie tylko na produkcję energii elektrycznej i jej oddawanie jej nadwyżki do sieci elektroenergetycznych, ale również metodami, które będą pozwalać na magazynowanie energii i na elastyczne zarządzanie tą energią. Zmienia się prawo, są też nowe możliwości. Bardzo popularne w ostatnich latach stały się społeczności energetyczne, zwłaszcza spółdzielnie energetyczne, które cieszą się dużym zainteresowaniem.
Właśnie podczas konferencji odbyły się także warsztaty dla samorządów na temat spółdzielni energetycznych. Skąd pomysł na zorganizowanie takich warsztatów?
Dokładnie tak. W Instytucie Polityki Energetycznej realizowaliśmy warsztaty dla gmin w województwie podkarpackim. Chcieliśmy edukować ludzi, mówić o tym, co daje uczestnictwo w spółdzielniach energetycznych. To zainteresowanie wynika też ze zmian w prawie. Po 31 grudnia 2025 roku zwiększa się autokonsumpcja, jeśli chodzi o spółdzielnie energetyczne. Z 40% będziemy przechodzić na 70%. Dlatego osoby, które wcześniej tylko myślały o takim wspólnym zaangażowaniu w takie projekty właśnie jak spółdzielnie energetyczne, teraz biorą sprawy w swoje ręce i po prostu chcą zdążyć przed czasem. Natomiast my też zauważyliśmy, że potrzebne jest takie wsparcie, taka edukacja, a dlatego razem z Fundacją Veolia, która finansowała projekt, zgłosiliśmy pomysł warsztatów i tu nie tylko dla przedstawicieli JST, ale również dla ekspertów z branży, również dla naukowców, tak naprawdę dla wszystkich osób, które gościły na Politechnice Rzeszowskiej podczas 2 dni konferencji.